M. To jest dziwne, ale stoję dokładnie na znaczniku i nie ma tutaj nic. Coś tu jest.
A ta typiara jest u góry. Ty zrobiłeś jakąś misję, której ja jeszcze nie zrobiłem.
Aha. No może.
I ta typiara jest tam u góry.
感谢施主，现我与施主的缘分未尽。哈哈哈。
Ła.
No, kamienie ze z tych tych wypadają. Z tych rogatych.
你现在无法使用。
Jeszcze muszę jednego demona zabić.
No muszę dwa na jeszcze osiem kamieni z tych. Nie, nie osiem. Dziewięć kamieni z tych. Z, z tych yy, rogowatych. Pełno broni do ciebie dostaję już. Dwie mam takie same.
条件不足，无法使用。你现在无法使用。你现在无法使用。
Jeszcze cztery potrzebuję.
Jeszcze pięć.
你现在无法使用。
Ajajaj.
你现在无法使用。
Ło, ciebie tu nie chciałem do party.
需要再靠近一些。
Jeszcze dwa.
你现在无法使用。
Dobra, ja jestem gotowy.
No ja też.
这次的事情一定会记得的。
Dobra, teraz jak się to dopiero szło? Już tutaj.
南郭和高峰刚才。
你先去冲，快去快回。
Eee, ty, ty, ty. Czwórka ten. Na Q. Q, V.
Hmm. Na C, na D, na prawy, na lewy, na tył, na przód, na prawo, na do tyłu, na tab. Kontratak. <clears throat> Ten. Na czwórkę mam tylko tego pioruna, a
No co szukasz?
no tego, co ty tam cały czas mówisz, że te w powietrzu.
Nie wiem, to było... Eee, czy jak to się nazywa ten cios? Nie pamiętam. Eee, Pentaslash, o.
Pentaslash. No pentaslasha mam.
No i tam go możesz rozwijać, nie?
Aha, no.
I ja tam poszedłem w ścieżkę, e, tam gdzie może do pięciu naraz uderzyć. I to rozwinąłem na maksa i potem kiedy robiłem tego pentaslasha i kliknąłem potem lewy przycisk myszy, to on, e, to moja postać wybijała kolesia w górę i w powietrzu jeszcze robiłem te takie ciachnięcia, jak widziałeś, nie?
Dobra. Czekaj.
I potem na prawym przycisku myszy jeszcze jest takie dobicie w ziemię.
Confirm. Dobra. Yy, mówisz, że babka jest u góry, tak?
A czekaj, gdzie ci pokażę ten znacznik?
No dokładnie w tym miejscu, gdzie stoję.
A tutaj nie ma tej, tej, tutaj?
Nie, no to już wziąłem od niej.
Jak się nazywa ta misja?
Eee, zaraz ci powiem. Passing through ob, e, obstacles, no.
Obstacles. No to widzisz, że tego znacznika w ogóle nie mam.
No ja zdobyłem tego, tego robaka, nie? Tego robaka co trzeba było z nim zrobić?
Aha. Widzisz, zapomniałem kupić robaka.
Ne, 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 ne.
I czekaj, to chyba z tyłu było wejście? Nie.
Jak ja to nie wlazłem wtedy? Albo nie wlazłem? Nie pamiętam.
Może był gdzieś tutaj ten dragon, ten, nie?
Nie, to na mapie był. <coughs>
Niewidzialne ściany mnie blokują.
Czekaj. Jak ta misja brzmi? Mm. To get a bite? No mam bite. Aha! Dobra, chodź. Gra nas po prostu znowu robi w chuja.
I co trzeba zrobić?
Widzisz, yy, przed tym jest, nie? Przed yy, złotą misją.
No.
To jest dokładnie to samo.
Aha. On sobie po prostu jaja robi.
你现在无法使用。
A tu jest. To jest ryba. Oh god fucking damn it.
开始快捷拍卖。
Jak ja mam tam nazwę, że nie?
你成功落拍，所有竞拍已结束。
Aha, czekaj. Eee, coś z tą rybą trzeba, ten, coś z tą, tą przynętą trzeba coś zrobić.
Trzeba pogadać.
无法使用。
A, czekaj, kurde. Skoczyłem na górę i oczywiście co zrobiłem? Zeskoczyłem w dół.
Wlazłeś tam? No, no.
Dla chcącego nic trudnego.
Kappa.
Łe, kurde, tam trzeba cofnąć i oddać tego questa, nie?
No.
Co za...
Czasami ta gra lubi robić w chuja z graczy.
Kurde, pogadać z ryboludem.
No i teraz jest koleś u góry.
Aha.
那个愚人族倒是你呀！你记你之前神行过程中，别指望
Przez te krzaki.
Cwany wujek.
一步到位，好好练习老夫教给你的武功吧。
Przez te krzaki nic nie widzę.
你现在可以走。
Ten, ten dziadzia jest najlepszy.
Obstacle.
Obstacle jumpę.
Obstacle.